No, a tak łatwe zwycięstwo niełatwe. To jest zespół, który do nas przyjechał później, która no jeszcze meczu też nie przegrała, tak jak i my, także tak, no nie ukrywam, że się też obawiałem. Zresztą zawsze człowiek przy dzieciakach to się obawia. No, mają kilku chłopców z konkurencyjnego zespołu ze Stali Stalowa Wola. Mają chłopaka tutaj młodego Szpyrkę, czyli brata, którego tutaj grał w pierwszym zespole Siarki. Nie, mówię, chłopcy trenują też rano, są w ośrodku szkolenia sportowego, trenują też po południu, więc wcale nie jest tak łatwo. Fizycznie nawet chyba lepszy zespół ode mnie, wyższy, także no, ja się cieszę, że poszło, bo tak mówię. Jak zawsze powtarzam się to samo, to mówię, kontuzji mamy sporo. Tu jeden chłopak z kadry województwa jest, mówię, dłuższa przerwa, no, jeden mi dopiero co wrócił, co naderwane miał więzadła, także no jest ciężko pod tym względem. No mam nadzieję, że jeszcze z miesiąc i będzie dobrze. No ja jestem zadowolony, chłopaki popracowali w obronie, nawet bym chciał jeszcze mocniej, nie ukrywam, bo były momenty, gdzie było mocniej. Trochę tutaj mam pretensje, nie ukrywam, że był moment, że tak sędziowie nie dopuścili do takiej gry, a ja jestem za taką grą, bo ja twierdzę, że dzieciaka trzeba nagrodzić za to, że pracuje w obronie mocno. Wiadomo, kiedy tam spycha, czy wkłada ręce, to gwiżdżemy faul, ale uważam, że tu trzeba nagrodzić, żeby nie było takiego, mówię, aptekarstwa, że każde dotknięcie to jest faul. Tylko nie chcę też mówić, że marudzę na sędziów, bo dostałem dzisiaj dacha technicznego, także no moja wina, no, trudno, no zagotowałem się, moja wina, nic nie mam na usprawiedliwienie. Cele mamy takie, że co tu ukrywać, no ja chcę wszystko wygrać. W województwie, w połączonym województwie będzie ciężko, bo później się łączymy z lubelskim, tam są trzy drużyny najlepsze, też z nimi gramy. Chodzi o to, że drużyna, która z połączonego województwa podkarpackiego lubelskiego zajmie pierwsze miejsce, ma półfinał Mistrzostw Polski od razu u siebie. Czyli omijamy ćwierćfinały. Ćwierćfinały w tym roku troszeczkę PZKosz zrobił inaczej, czyli ćwierćfinały grają drużyny, które zajmą w województwach połączonych drugie, trzecie, czwarte miejsca. A drużyna, która wygrała połączone województwo, od razu jest w półfinałach i to chyba jest gospodarzem, nie dam sobie ręki obciąć. Dlatego nie ukrywam, że no zależy nam, no. Chcemy dalej walczyć. Chłopaki chodzą, trenują. Słowa złego na nich nie mogę powiedzieć, chcą. I co tu dużo mówić, no trzeba walczyć. Wiadomo, że tam na wyjazdach zawsze jest ciężko, nie? Tam różnie to bywa, czasami sala, czasami sędziowie, ale no, trzeba walczyć. No. Prawie wszystko to samo, doszedł do nas Wiktor Celarek, to jest chłopak z Mielca, który wcześniej nigdzie nie grał. No troszeczkę brakuje mu ogrania, ale myślę, że z biegiem czasu będzie lepiej. Ktoś mi tam odpadł, z kogoś zrezygnowałem. No ja mówię, no ja tylko czekam, aż wrócimy, bo nie mam Kaspra Małeckiego, który wypadł nam na dłuższy okres. Paweł Kowalczyk dzisiaj to jest jego pierwszy mecz tego mojego małego rozgrywającego, bo nie trenował, nie wiem, 1,5-2 miesiące na Węgrzech na turnieju, naderwał mi więzadła. I też się dzisiaj obawiałem, szczerze, to się bałem go wpuścić, bo jakby się mu coś stało, to bym sobie nie darował. No ale to tak mówię, no powolutku, no mam nadzieję, że czas pracuje na naszą korzyść. Ja mówię, tu przeszkodzić nam może tylko, co ja będę gadał, no kontuzje nam mogą przeszkodzić. Tego się najbardziej obawiam, bo no, intensywność gry chłopaków jest duża. Ja też swoim sposobem gry wymuszam na nich taką grę. Gramy, za 2 tygodnie jedziemy, trochę mamy taki weekend nie bardzo, bo jedziemy w sobotę do Łańcuta, a w niedzielę jedziemy do Przemyśla. Także takie dwa wyjazdy, ja myślę, że będzie dobrze. Mam nadzieję, że Że chłopaki, że tak powiem, nie zgłupiają na wyjeździe i zwłaszcza w Łańcucie, bo tam jest specyficzna gra i no ale myślę, że będzie dobrze. Głowa do góry. Byliśmy na Węgrzech, żeśmy wygrali. Ja mam nadzieję, że tutaj z Michałem Żurawiem, z tą grupą młodszą zorganizowamy turniej u siebie, bo mi się wydaje, że jakby była sala dostępna, to łatwiej nam zorganizować turniej u siebie niż wyjechać, bo wyjechać to zawsze jest, no zawsze jest koszt. No, nie mamy tych pieniążków, co będę ukrywał, nie? A potrzeba nam zmierzyć się z kimś, kto nam zleje tyłek, no co będę gadał, no, dosłownie.
Właśnie, bo brakuje wam tej.
Brakuje nam takiego grania z kimś, żeby mecz był na styku, kto jest od nas lepszy i tak dalej. Mi by zależało, bo wtedy wychodzą wszystkie błędy, bo ja mówię, problemem tych chłopaków jest to, że przychodzą i mówię, wszystkie mecze wygrywają wysoko. No to tak, to jest tylko brak koncentracji, nie? A ja mówię, przyjdzie mecz na styku i może ręka się trząść, może być problem. Dlatego zależy nam, żeby po prostu takich poogrywać w takich... No ja mam tam jakiś plan, bo mówię, kadra województwa jest 9-9 jeszcze, więc wtedy będą przerwy w rozgrywkach i mam nadzieję, że wtedy coś pogramy. Coś pogramy i będzie dobrze.